Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje audiobook Perroy Louis. Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Maryja nie mogła postąpić inaczej niż Jezus. Słowa nie wyrzekła, bo i syn jej wśród katuszy milczał. Milczenie Maryi jest dość wymowne. Jej ciche łzy zbyt wiele mówią, by potrzebowały naszych komentarzy. I otóż doszła też Maryja na szczyt Kalwarii, niepostrzeżona w tym tłumie, który wyje i ciśnie się wokoło szubienicy. Przed chwilą spotkała syna niosącego krzyż swój i upadającego pod jego ciężarem. Oboje na siebie wzajemnie spojrzeli i oprócz tego spojrzenia nic. Jezus pozwala Weronice przybliżyć się do siebie i oblicze swoje obetrzeć. Jezus zatrzymuje się przed grupą świętych niewiast i odzywa się do nich słowami miłości i przestrogi. Ewangelia zaś nie zaznacza, żeby Jezus przemówił do matki swojej. To jest dalszy ciąg głębokiej tajemnicy niepojętego milczenia.
A na Kalwarii podczas owych 3 godzin konania Jezusa obojętność, miłość, nienawiść, szyderstwo, tęsknota, wszystkie te namiętności i uczucia oddzielają lub splatają owe różne grupy, znajdujące się obok krzyża. Lecz z wysokości krzyża, na którym zbawienia naszego dokonuje Jezus, Jego wszechmoc różnie działa na serca ludzi wchodzących w te różne grupy. A ja, kiedy będę podwyższon od ziemi, pociągnę wszystko do siebie, aby odrzucić, aby zdobywać, aby kochać. Istotnie, moc tajemnicza spływającej krwi zaczyna silnie działać. Nienawiść przemieni się w bojaźń i pospolity strach, a faryzeusze i skrybowie, którzy szydzą i drwią, za chwilę uciekać będą, bijąc się w piersi. Miłość uczuje się nieprzeparcie przyciągniętą jak najbliżej krzyża. Pocałunki Magdaleny złożone na zakrwawionych stopach Chrystusa, ciche łzy Maryi, wierność Jana, gorąca sympatia, współczucie świętych niewiast, wyznanie odważne dobrego łotra. Wszystko to się złoży na trochę cieplejszą i łagodniejszą atmosferę wokół konającego Chrystusa. Co do obojętności, której przedstawicielami są rzymski setnik i żołnierze jego, zmieni się ona w hołd, bo właśnie na nich spłyną wprost pierwsze zbawcze skutki krwi odkupicielskiej. I ta pierwsza zdobycz będzie miała miejsce w oczach Maryi, którą przed chwilą syn jej umierający uczynił matką rodzaju ludzkiego. Ta krótka, a tak płodna chwila życia setnika mieści w sobie tajemniczą Ewangelię. Stał naprzeciw krzyża, mówi tekst święty, i patrzał na to, co się działo. Ach, ile to rzeczy i jakie rzeczy działy się przed jego oczami. Widział najpierw okrutne krzyżowanie, gwoździe wbijane młotem w ciało krwią broczące. Słyszał ciche jęki ofiary, a im brutalniej kaci rozdzierali rany, tym cichsze były westchnienia Jezusa.
Wreszcie dolatuje go wołanie przedziwne: Ojcze mój, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ojcze mój? Jaki ojciec? Ojciec, który jest w stanie przebaczać katom? Ale gdzież on jest, ten ojciec? I setnik rozgląda się, sięga wzrokiem w dal. Nic nie widzi. Sam szczyt Kalwarii jest dość wąski, prawdopodobnie więc podczas krzyżowania na tym małym wzniesieniu, gdzie wykopano trzy głębokie doły na wkopanie podnóża trzech krzyży, znajdowali się tylko oprawcy i setnik ze swymi żołnierzami, którzy tworząc kordon, nie pozwalali nikomu się zbliżać. Tłum, w którym gubiła się grupa świętych niewiast z Maryją, stał w oddali. Słychać było uderzenia młotów, jęki i krzyki umęczonych, lecz nie można było ich widzieć. Zatem setnik, któremu nic nie uchodziło, nie mógł sobie zdać sprawy, do którego ojca syn się zwracał. Co więcej, ten syn, który uniewinnia katów, mówiąc, oni nie wiedzą, jakimże jest on synem. I setnik poganin pytał siebie właściwie, do której sekty należy ten filozof. Może jest jednym z tych ideologów goniących za różnymi chimerami, zatopionym w swych marzeniach. Te i tym podobne dziwactwa doprowadziły go oto do tej szubienicy. Nie ma co, piękna to nauka, która zwolennikom swoim krzyż przygotowuje. I oczy jego wznoszą się aż ponad głowę Chrystusa, tam, gdzie wisi tablica, na której wypisano świadectwo tożsamości skazańca. Setnik czyta: Jezus Nazareński, Król Żydowski. I to jest napisane po hebrajsku, po grecku i po łacinie, aby wszyscy o tym mogli wiedzieć. Król? Czyż on królem? Chyba kiedy nawet ukoronowano go cierniem przez szyderstwo. Tu jego myśli zaczynają się plątać. Przez szyderstwo? A więc nie był on królem? Może to raczej był wariat. Ale jeżeli to wariat, to dlaczego go zabijają? Wariatów zamyka się. Zatem jeśli on jest wariatem, dlaczego go krzyżować?
Setnik nic nie rozumie. Gdy się wchodzi w sferę rzeczy boskich, zawsze trzeba rozpocząć od tego, że się nie rozumie.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko,
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami,
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
Módl się za nami.
Matko Kościoła,
Módl się za nami.
Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej,
Módl się za nami.
Matko Nadziei,
Módl się za nami.
Matko Nieskalana,
Módl się za nami.
Matko Najczystsza,
Módl się za nami.
Matko Dziewicza,
Módl się za nami.
Matko Nienaruszona,
Módl się za nami.
Matko Najmilsza,
Módl się za nami.
Matko Przedziwna,
Módl się za nami.
Matko Dobrej Rady,
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela,
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela,
Módl się za nami.
Panno roztropna,
Módl się za nami.
Panno czcigodna,
Módl się za nami.
Panno wsławiona,
Módl się za nami.
Panno można,
Módl się za nami.
Panno łaskawa,
Módl się za nami.
Panno wierna,
Módl się za nami.
zwierciadło sprawiedliwości,
Módl się za nami.
stolico mądrości,
Módl się za nami.
przyczyno naszej radości,
Módl się za nami.
przybytku Ducha Świętego,
Módl się za nami.
przybytku chwalebny,
Módl się za nami.
przybytku sławny pobożności,
Módl się za nami.
Różo duchowna,
Módl się za nami.
wieżo Dawidowa,
Módl się za nami.
wieżo z kości słoniowej,
Módl się za nami.
domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza,
Módl się za nami.
bramo niebieska,
Módl się za nami.
gwiazdo zaranna,
Módl się za nami.
uzdrowienie chorych,
Módl się za nami.
ucieczko grzesznych,
Módl się za nami.
pociecho migrantów,
Módl się za nami.
pocieszycielko strapionych,
Módl się za nami.
wspomożenie wiernych,
Módl się za nami.
Królowo aniołów,
Módl się za nami.
Królowo patriarchów,
Módl się za nami.
Królowo proroków,
Módl się za nami.
Królowo apostołów,
Módl się za nami.
Królowo męczenników,
Módl się za nami.
Królowo wyznawców,
Módl się za nami.
Królowo dziewic,
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych,
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta,
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta,
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego,
Módl się za nami.
Królowo rodzin,
Módl się za nami.
Królowo pokoju,
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Królowo świata,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się
nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się.
Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać,
Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Dzisiaj pozdrawiamy Maryjo Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty Jest matuchną Syna Bożego, Tyś królową nieba, świata całego, Tyś jest godną Maryjo tego. Tobie się kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie, Ciebie prosi i plemię ludzkie. Weź swą opiekę nasz Kościół święty, Panno Najświętsza, Niepokalana, niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa, naszego Pana, czci w nim Jezusa, naszego Pana.